Kolejny rok już nam jest mało. Ej, fajne ciało, mała kręć tym śmiało. Jak przystało, kolorowe drinki dla wszystkich. Sezon letni równa się krótkie spódniczki. Sezon letni to się stukają kieliszki. Lato, stacja, auto, walizki. Wiesz, o czym mówię, dopiero wstałem. Kardio w południe, bo wrócę nad ranem. Kardio w południe, bo nie jestem fanem wczesnych pobudek, a późnych hulanek. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. La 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 la. La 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 la.
Siemaneczko, mordeczki, zaczęło się kurde w końcu. Żniwa 2022 uważam za rozpoczęte. Zaczęliśmy kosić odmianę rzepaku Escapello. Zobaczcie, tą pierwszą przyczepę prawie mamy pełną. Coś Romeo mówi, cicho. Co ty mówisz?
Z prawej strony przy kosie tam się rzepak pierdoli, wyrwiesz mi.
Dobra. Zobaczcie, krótkofalówki, zajebista sprawa. Nie trzeba dzwonić do nikogo. Wszystko fajnie, na bieżąco się dogadujemy. Bizonek sobie mruczy ładnie, zobaczcie. No i dzisiaj mamy 29 lipca. Zaczęliśmy o godzinie 12:15. Wjechaliśmy, miał 8,9, zrobiliśmy sobie na godzinę przerwę. Pojechaliśmy do wuja na kawę, wjechaliśmy potem o godzinie drugiej. O wpół do pierwszej jakoś tak. O wpół do pierwszej jechaliśmy z pola, o drugiej zaczęliśmy kosić. To miał 7,5, a teraz jak poprzedni zbiornik wysypał, to miał 6,7 czy 6,9 jakoś tak. Więc suchutki, fajny. Bajonia kosimy, bo chcemy suchego wykosić, bo w tym roku nie był palony, nie był desykowany. Chcemy suchego wykosić, bo będziemy w tym roku cały rzepak magazynować.
Sprzedaliśmy byki, to jakiś tam obrót pieniędzy będzie teraz na jesień. No rzepak, sami wiecie, poszedł na łeb na szyję. 2000 praktycznie cena na tonie poszła na dół, więc nie damy nikomu zarobić. I tyle, no, będziemy go trzymać, jak będzie lepszy cena, to wtedy się sprzeda. A tak to żyto się sprzeda w tym roku prosto z pola i tyle, nie? I bajka. No nic, kosimy. Romeo skosi to. Zacznie kosić ten kawałek, to jest taki clean, trochę krótszy, to jest trochę dłuższy. Pójdziemy do niego do kabiny, zobaczymy, jak tam mu robota idzie. No ja cały czas stoję, bo to wiadomo. Objedzie dwa razy i sypie. No tutaj tak plon, powiem wam, rewelacji nie ma, bo tutaj dosyć mocno gradem dostał. No i tutaj ten kawałek też jest bez gnojówki, bez obornika, więc tutaj można powiedzieć bida z nędzą, ale zawsze może być gorzej, jak to się mówi. W domu te dwa kawałki są ładniejsze. Escapello jest Escapello Protect, więc w domu też nagram jakiegoś wam vloga, zobaczymy. Dzisiaj też prosto z pola pojadę sobie na wagę, zważymy sobie przyczepy. Wiem ile każda waży, pusta. Mam sobie tarę zawsze zapisaną na wieńcu. Wiem ile ważą, więc będę wiedział sobie dokładnie, bo tutaj jest 4 z kawałkiem hektara i będę wiedział sobie dokładnie ile dokładnie dało z hektara. Powiem wam, że ściernisko dosyć zielone jest. Tragedii nie ma, żeby tam ten robak się wpieprzył. No i tyle, no wiadomo, tutaj miejscami są takie ziemie, że jest piach, to praktycznie był cały spalony. Miejscami jest ładnie, że aż cały się buja przed headerem. No wiadomo, u nas jest taka ziemia jaka jest, mozaika, więc siejemy tak jak idzie, bo tak to by trzeba było wycinać kawałki i się bawić. No i tyle, no kosimy i widzimy się za chwilę w kombajnie u Romeo. No i mordy, zobaczcie, one, łodygi, nie najgorzej, bo dosyć są zielone. Tylko powiem wam, że łuszczyny porażka jest, bo zobaczcie tutaj. Jest, tutaj w ogóle są braki, porażka po przymrozkach. I ten tutaj najwięcej dostał gradu. No widzicie, jak tutaj macie to jest ile braków, nie? Ile braku łuszczyn. A zobaczcie, jak tutaj są plamy, o widzicie? Zaraz choroby grzybowe wchodziły, bo jak był zielony, to dostał gradu. I zaraz choroby się wpierdzielą. No nic nie zrobimy, no. Kosimy to, co jest. Jedno, co można się cieszyć, że teraz jak jest w takiej fazie, nie przeszło żadne gradobicie, bo już wtedy by nie było co kosić. Tylko by była akcja orkan.
No i tyle, no co ja mam powiedzieć. No, zobaczcie, ściernisko dosyć zielone, więc myślę, że chronione było w miarę dobrze. Tylko tak jak mówię, no tutaj jest kurde ten kawałek bez gnoju, bez gnojówki, a te u nas to co dostały gnojówkę, to są w ogóle całkiem inne rzepaki. W ogóle wyższe. I to lepiej wygląda, no ale no co zrobić, no. Kosimy to co jest. No i mordeczki, przestawiam sobie Makusia w inne miejsce. Ten tamten kawałek skończył. Teraz przestawię się tutaj, żeby miał bliżej do sypania. I będziemy sobie kosić tutaj ten kawałek, to jest krótszy, już taki sklina troszkę. I pójdziemy sobie do niego do kabiny, do Romeo. I zobaczymy, jak to wygląda z jego perspektywy. No i czy w ogóle jest zadowolony. Patrzcie, jak się świeci. <laughs> Haha, kurwa, a co, niech sąsiady zazdroszczą. Jak z fabryki wygląda. Ale to pięknie chodzi, ludzie. Jest klimacik wakacyjny.
Matko Bosko, co to się teraz robi?
Nie wiem. No, się kurzy dość. To ma sucho jak się kurzy.
A słyszałeś ten huk?
Jo, słyszałem.
Tu żeś się z Martą kula. Gdzie? Tu się ten.
Co?
Ola z Piotrkiem tu się kulali, jak zdjęcia robili do wesela.
Pewnie jo. Ja.
Ja pierdziule.
Ty, ale w tym miejscu teraz to ci będzie tam 6 ton pokazywać na komputerze.
Na komputerze.
<laughs> Zobacz, to do 6 pokazuje.
Ale zobacz jak łyka, kurwa, patrz.
No widzę, widzę.
Jak trójone.
Jo. Trion się chowa. Tu jest, zobacz jaki tu jest, ja pierdolę, ty las. Elegancko haj, nie?
Zobacz, ten maszyna woda.
Jo. A bizonek się świeci. Widzę tutaj już lepsza liga, bo kombajn na hydrostacie, jo?
Hydrostat to będzie, jak wrócimy do domu.
Ja.
To będzie ten olej uzupełnić w hydrostacie.
No. No tak jest chujowo, nie? Pod włos.
Będzie.
Jo, to sprzęgło trzeba podciągnąć, nie? Troszkę. I zobaczcie, można w bizonie kosić na siedząco? Ja nie wiem, czemu ludzie na stojąco koszą.
Tylko na siedząco.
To ślimak ładnie widać.
Mnie na wieczór aż kurwa dupa piecze.
Jak niektórzy non stop stoją. Co? Będzie pełno, no?
To za ulicą zmieszczą zbiornik, to wcale nie musisz ty.
No. A czy pan jest zadowolony?
Z plonu powiem tak, ale z ceny ni chuja.
<laughs> To na pewno. <laughs> Kurwa. Jeśli jest taka możliwość, niech ludzie przechowują, nie? Zawsze rzepak zdrożeje. No i mordeczki, my z tym kawałkiem na finiszu jesteśmy. Druga przyczepa pełna, no. Jaki plon? Powiem wam w następnym vlogu. Bo nie wiem, czy mi się dzisiaj uda wjechać na wagę, bo już jest godzina 19. Czy tam jeszcze mają firmę otwartą. No nic, my kończymy ten kawałek, tam jeszcze po drugiej stronie asfaltu został taki malutki. Kończymy. Będziemy odczepiać header na wózek. Będziemy lecieć do domu, bo mamy tutaj 11 km na pole. No i co, mordy? Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Widzimy się na następnej działce rzepaku. No i co? Życzę wam też dużych plonów, nie? Żeby nie było. Na razie, cześć, trzymajcie się.